Kolejny wypad. Miałem dzisiaj w ogóle nie jechać, ale tak troszeczkę kolega mnie zmotywował. Z kanału Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Pozdrawiam serdecznie. I tak, wcześniej już znalazłem jednego. O dziwo, tamtędy już chodziłem, można powiedzieć, z trzy razy. Tak podejrzewam, że zwierzyna przyniosła. Ale dalej. Ścieżka w takich chabaziach. Listki już puszczają. Pogoda super, a oni każą nam w domu siedzieć, jasne. Przecież chyba jelenia nie zarażę, co? Potęga. Potęga. Piękny kolorek. I waży trochę. No to co? Spróbujemy znaleźć drugi.